Paweł Jóźwiak po gali FEN 11. No chyba możemy mówić o ogromnym sukcesie organizacji.
Witam serdecznie wszystkich. Oczywiście ja jestem bardzo zadowolony, także ciężka praca mojego zespołu opłaciła się, daliśmy radę. Mam nadzieję, że spełniliśmy oczekiwania wszystkich kibiców, że wszystkim się gala bardzo podobała.
Torwar wypełniony w całości?
No, sami byliście, widzieliście, także ocencie.
Chcemy jeszcze usłyszeć.
Torwar był pełen. Atmosfera była niesamowita. Powiem tak, no, na innych galach nie widzę czegoś takiego, że na obiektach typu 5 czy 6 tysięcy jak jest Torwar, że jest tyle grup dopingujących, że ta publika żyje, dopinguje fighterów, to jest właśnie to chyba, to się wszystkim najbardziej podoba. Nie? Widać, że to nie ma ludzi z przypadku, to wszyscy żyją tym MMA, żyją tym kickboxingiem i dopingują swoich fighterów. Aż miło.
Czy właśnie można powiedzieć, że w takim razie waszą siłą jest to, że to zawodnicy w dużej mierze też pomagają przy dystrybucji biletów? Widać, że rzeczywiście to są ludzie, którzy naprawdę przychodzą ich oglądać.
Naszą siłą przede wszystkim jest ciężka praca, którą wkładamy, ja i mój cały zespół. I tutaj z tego miejsca chciałbym podziękować całemu mojemu zespołowi, bo to był kawał dobrej roboty wykonany, ciężka praca. 2 miesiące harowaliśmy przy tym, przygotowywaliśmy to wszystko. Wiedzieliśmy, że wszyscy nas będą porównywać w Warszawie do konkurencji. Nie chcieliśmy wypaść gorzej. Mam nadzieję, że się wszystkim podobało, a nie ja już to będę oceniał, jak to wypadło, niech to ocenią kibice.
A jednak poproszę o ocenę, szczególnie pod względem sportowym. Które walki najlepsze? Czy możemy już się dowiedzieć, jakie bonusy zostaną przyznane?
Nie no, jeszcze za wcześnie chyba na bonusy, bo teraz dopiero ze mnie zeszło ciśnienie, bo bardzo się stresowałem tą galą. No naprawdę, to była chyba najważniejsza z dotychczasowych gal, ale myślę, że zdaliśmy egzamin. Walki będę oceniał, bonusy przyznawał na spokojnie, jak się wyśpię. No ale myślę, że nie ma co tu dużo mówić. No walka wieczoru chyba nikogo nie rozczarowała. 5 rund mistrzowskich, obaj zawodnicy pokazali, że zasłużyli na to i że byli godni tej walki o pas, że to nie była walka z przypadku, tylko to było dwóch zawodników czołowych w Polsce kategorii lekkiej. Szymański co prawda wygrał, ale Ziółkowski również pokazał, że był godnym pretendentem.
To w takim razie jakich zestawień możemy się już spodziewać na FEN 11? 12.
11 to już przechodzi do historii. Ach, to dajcie mi trochę odpocząć, okej? Bo naprawdę jestem bardzo zmęczony. No, powiem tak.
No z tych, które zostały ogłoszone, bo my tu nie za bardzo słyszeliśmy też.
Z tych, co było ogłoszone, nie ogłosiliśmy w końcu dzisiaj rywali walk mistrzowskich. Zrobimy to lada dzień. Na pewno będzie Biszczak walczył, będzie walczył Michalski. Mogę uchylić rąbka tajemnicy, że powróci Wojciech Janusz. Mocno się przygotowuje. Ostatnio przegrał z zawodnikiem, który odszedł do naszej organizacji. Chce powrócić, chce pokazać, że ta przegrana to był taki wypadek przy pracy.
Trochę tutaj zamieszania była z tą walką Igora Kłacina. Czemu ona ostatecznie była ostatnim pojedynkiem na tej gali?
No, chcieliśmy Igora w godny sposób pożegnać, jak przystało na sportowca. No a tak na poważnie, to niestety telewizja rządzi się swoimi prawami. Czasami decyzje zapadają last minute. My jako organizatorzy nie do końca mamy na to wpływ i musimy szukać jakichś złotych środków, ponieważ była to walka może nie taka o charakterze sportowym, ale bardziej o charakterze takim pożegnalnym, że tak powiem. To było to jedyne wyjście, żeby tą walkę puścić już po main evencie.
To największy plus tej gali w twoich oczach?
Poziom sportowy, pełna hala, no i mam nadzieję, że organizacja, że nikt nikogo nie rozczarowała, że wszystkim się podobało.
A jeśli chodzi o walki, jakiś największy plus, która najbardziej przypada do gustu?
No tak jak wcześniej przewidywałem, no, najciekawsze walki według mnie to te walki właśnie w MMA, czyli walka mistrzowska w wadze lekkiej. Bardzo mi się podobała walka Żelazowski-Odzimkowski, pomimo że trwała tak krótko, no to pokazało tylko, jak wszechstylowa walka wręcz jest nieprzewidywalna. Było dwóch zawodników, gdzie wiedziałem, że jeden albo drugi padnie. Spodziewałem się nokautu, na ten nokaut chciałem postawić każde pieniądze, ale nigdy w życiu nie postawiłbym złamanej złotówki, że ta walka skończy się tak szybko, techniką kończącą.
A jakiś minus był?
No minus. Uważam, że taka walka, dwa takie rewolwery, dwóch takich zawodników, wszyscy by chcieli oglądać to troszkę dłużej. Trochę za...
Czy Tyberiusz Kowalczyk dostanie kontrakt z FEN na kolejne walki?
I na ile rund?
Tyberiusz cały czas ma kontrakt z Fenem. Teraz już zrobiliśmy poprawki, więcej takich baboli już nie będzie, brzydko mówiąc. I kolejna walka dla Tyberiusza już na dystansie trzech rund. Pokazał, że ma siłę, że nie można go lekceważyć. Akop solidnie się przygotował, naprawdę bardzo solidnie. Był dobrze przygotowany, sparował z mocnymi sparring partnerami, a jednak się okazało, że to Tyberiusz wjechał w niego jak przysłowiowy dzik w żołędzie.
A zobaczymy Akopa także na waszych galach?
Oczywiście, że tak. Akop jest sportowcem i ja mu powiedziałem od razu, że przegrana wcale go nie przekreśla. Wszystko teraz zależy od niego. Tak naprawdę pierwszy raz dostał tak mocny knockdown jak teraz i wszystko od niego zależy, czy on dalej będzie chciał kontynuować tą karierę. Tak naprawdę teraz się okaże, czy Akop ma prawdziwy charakter sportowca.
Jeszcze jedno pytanko a propos Michalskiego na gali we Wrocławiu. To będzie walka wieczoru FEN 12?
Jeśli nie będzie main event, to będzie walka poprzedzająca main event. No, tego jeszcze dokładnie nie wiem. Na pewno to będzie jedna z walk wieczoru. Tutaj powiem, że Paweł Żelazowski <laughs> dał nam tutaj twardy orzech do zgryzienia, bo szykowaliśmy dla Michalskiego rywala z zagranicy. Ale nie wiem, jak to się teraz nie bardzo nam wypada. Jeśli Paweł Żelazowski będzie gotowy, będzie chciał walczyć już w maju, to myślę, że jest to całkiem realne, żeby tych zawodników się spotkało, bo Żelazowski pokazał naprawdę tutaj, że trzeba się z nim wliczyć w tej kategorii półśredniej.
To co z Albertem Odzimkowskim, no ujemny bilans FEN, jak dalej jego sytuacja będzie wyglądać?
Na szczęście to nie bilanse walczą, Alberta szanuję, jest to zawodnik, który gwarantuje wysoki poziom sportowy. Przegrał dzisiaj, coś nie zagrało w głowie, pamiętajmy, że jest po poważnym wypadku. Myślę, że jakby ta walka potrwała trochę dłużej, to nie musiałaby się wcale w ten sposób skończyć. No nie zdążył się jeszcze dobrze wejść Albert ten pojedynek.
A już to się skończyło. No. Widziałem po Albercie, że był bardzo rozczarowany, niepocieszony, wręcz załamany, no ale nie sztuką jest wygrać czasami. No, trzeba też potrafić przegrać. No, myślę, że Albert jest na tyle mocnym człowiekiem, podniósł się po porażce z Wierzbickasem i że teraz też powróci mocniejszy.
A jak wygląda sytuacja Tymka Świątka? Czy zobaczymy go w tym roku w FEN?
Tak, jak najbardziej. Wróci Tymek, już to zapowiadał, ale wróci tylko pod warunkiem, że będzie dobrze przygotowany.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze jedno pytanie a propos Marcin Naruszka zapowiedział, że będzie chętny do walki o pas organizacji FEN.
Dzięki bardzo.
Czy taki plan wchodzi tutaj w grę, czy Marcin wraca do profesjonalnej ligi?
Nie, my współpracujemy tutaj z PL MMA i Marcin będzie walczył i u Mirka, i u nas. No, może za wcześnie, żeby mówić o walce o pas, bo wygrał tak naprawdę dopiero debiutował u nas, wygrał jedną walkę, a wiadomo, że tak staramy się nie robić, że zawodnik po jednej walce walczy od razu o pas. Tutaj Ziółkowski Marian był wyjątkiem, bo uważam, że zasługiwał na to, bo miał całą serię zwycięstw z rzędu i gala odbywała się w stolicy, także był tutaj naturalnym pretendentem. No, Marcin Naruszka pokazał, że jest bardzo mocnym. Pokonał Rafała Haratyka, była to bardzo ciekawa, bardzo dobra walka. Nie zapominajmy, że Haratyk jako pierwszy Polak bije się w RPA, ma tam walczyć w maju o pas, także wszystko co najlepsze przed Marcinem Naruszką. Chciałem mu z tego miejsca bardzo pogratulować.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.